Z historii moich klientów ubezpieczonych myślę, że świetnie mogę się pochwalić historią klienta, który ubezpieczył siebie i swoją rodzinę, między innymi tam na odpowiedzialność cywilną, na wypadek i na życie. Po kilku latach zdarzył mu się wypadek w pracy. Tam się coś stało z dłonią. Jeżeli ta pani Basia będzie oglądała, to to będzie, to będzie właśnie ten przykład. Pozdrawiam panią Basię. Ten przykład utkwił mi i przekonał mnie jeszcze bardziej do tego, że tego typu rozwiązania są naprawdę potrzebne. Pan ubezpieczył siebie, rodzinę. Zdarzył się wypadek, trafił do szpitala. Był operowany. Po kilkunastu dniach bycia w szpitalu zdarzyła się najgorsza rzecz, jaka mogła się zdarzyć. Ten człowiek zmarł. No i teraz powstał dylemat, czy w... może nie powstał dylemat. Było wiadomo, że śmierć nie nastąpiła w wyniku nieszczęśliwego wypadku, ale w polisie od nieszczęśliwych wypadków miał taką opcję śmierć wskutek zdarzenia wypadkowego. Była to śmierć naturalna w tym przypadku. Polisa ubezpieczeniowa na życie wypłaciła odszkodowanie pani Basi. Ale pani Basia zwróciła się z pytaniem, czy jest jeszcze możliwość dopytania ubezpieczyciela od nieszczęśliwych wypadków, czy coś by się jej jeszcze z tej polisy należało, bo skoro mąż miał ten wypadek, no to jak oni do tego podejdą? No i tu mnie ubezpieczalnia zaskoczyła. Zebrała dokumenty medyczne, przeanalizowała i wypłaciła pani Basi odszkodowanie z tytułu wypadku, inwalidztwa męża nieżyjącego, bo stwierdziła, że jakby mąż żył, to by i tak musieli mu wypłacić te środki z tytułu inwalidztwa za tą, za tą dłoń. I to jest dowód tego, że <clears throat> rzetelność tych ubezpieczalni naprawdę jest taka, jaka powinna być, a dużo tak naprawdę zależy od osoby, która prowadzi te polisy, bo jeżeli dopyta i znajdzie czas na to, żeby po prostu popytać, dopytać, zebrać dokumenty potrzebne, <clears throat> to osoba w ubezpieczalni, analizując to, widząc możliwości, że jest ta, że należy się, po prostu jest wypłata zrobiona. Oczywiście to zawsze kosztuje więcej czasu, ale y, dzięki temu jest wypłacone kolejne odszkodowanie, o których nikt by nie powiedział, że nikt z agentów czy maklerów by się nie zdobył na to, żeby w ogóle zapytać o to ubezpieczalnię, bo generalnie by nie wierzyli w to, że coś takiego będzie wypłacone. I to jest taka chyba najlepsza historia, która, która mnie tak w sumie Zainspirowała dalej, żeby dalej ubezpieczać, dalej mówić o tych ubezpieczeniach, edukować o tych ubezpieczeniach. Nie zawsze wszyscy muszą być ubezpieczeni na wszystko, bo się nie da ubezpieczyć na wszystko, ale rzeczy, które są ważne, należy mieć. Nazywam się Dariusz Golik, ubezpieczam w Niemczech. Jakbyś chciał o tym więcej porozmawiać, zadzwoń, skontaktuj się. Myślę, że damy radę.